Dzisiaj właściwie większość rolników już jest po żniwach. Tam plony uzyskiwano bardzo wysokie, ale też i skutki przezimowania nie zawsze były tak drastyczne, jak było to w Wielkopolsce czy na Kujawach. Znowuż Polska Północna to jest właściwie odwrotność południowej. Tam aż tak dużych skutków też negatywnych przezimowania nie było, ale żniwa tam są na poziomie i na dzisiaj podaje się, że około 50% zbóż jest zebrane.
W moim gospodarstwie przegięty plon jest zadowalający, jak na ten rok. 120 worków do masy jęczmienia. Jęczmienia zebrałem w granicach 7 ton, pszenica około 6 ton.
Podczas żniw nie ma czasu na problemy, dlatego trzeba im zapobiegać. Dobre przygotowanie dotyczy przede wszystkim kombajnu.
I trzeba tutaj wyregulować obroty, dostosować obroty elementów bębna, obroty bębna i szerokość szczeliny w kombajnie, co jest bardzo ważne dla każdego gatunku, aby właśnie nie było strat, aby elementy młócące i wytrząsające działały precyzyjnie i żeby ziarno pozostawało w zbiorniku, a nie zostawało na polu.
W dużych gospodarstwach i tych, gdzie pracuje się w systemie bezorkowym, bardzo istotna jest też dbałość o zachowanie właściwej struktury gleby.
Żeby gleby nie ugniatały koła przyczep nadmiernie wyładowanych ziarnem, ponieważ tej struktury już tutaj się nie odtworzy. W przypadku gospodarstw, gdzie stosuje się orkę, jest to łatwiejsze.
Dobrym rozwiązaniem jest zastosowanie wozów zbożowych transportujących ziarno z kombajnu do przyczep zbierających ustawionych na utwardzonej drodze. Pozostaje kwestia przechowywania zboża. Doświadczeni producenci rolni wskazują na zalety posiadania własnej suszarni.
Gospodarstwo może zbierać, bym powiedział, nie najlepiej dojrzałe, czy nie najlepiej dosuszone zboże w polu. Czasem to nagli czas trzeba zbierać albo pogoda nagli, to też jest prawda. Można sobie wtedy wyregulować suszarnią, dosuszyć i tak, żeby bezpiecznie przechowywać. Jest to bardzo dobre rozwiązanie dla gospodarstw i powiem, że przy większych areałach w gospodarstwie to jest w zasadzie nieodzowna maszyna, która pomaga tutaj organizować całą logistykę.
Możliwość składowania zboża i swobodnego wyboru terminu jego sprzedaży to ważny aspekt biznesowy.
Dzisiaj rynki rolne na świecie to funkcjonują tak jak naczynia połączone i na przykład dla Zakładów tłuszczowych w Polsce, takim, bym powiedział, wyznacznikiem cenowym dla rzepaku jest giełda Matif w Paryżu. Tak, i tak jak się kształtują ceny na Matifie, no się przenosi, czy przekłada się na rynki w pozostałych państwach, a tym bardziej w Unii Europejskiej. No i tam na Matifie, czy na każdej giełdzie, czasem w ciągu dnia zachodzą zmiany dwa razy dziennie.
Na tych zmianach można stracić bądź zarobić. Ten, kto może poczekać ze sprzedażą, kto ma suszarnię i magazyny, ten ma szansę na sprzedaż ziarna w najdogodniejszym dla siebie momencie.
Wszystko to, co jest elementarną zasadą na rynku. Podaż kształtuje popyt albo popyt kształtuje cenę. No i to niestety tak się dzieje. Trudno się oprzeć tym, bym powiedział, mechanizmom, jakie tutaj rządzą. Trzeba się po prostu poddać. No i trzeba niestety cierpliwie czekać na dobry moment dobrego sprzedania. W czasie żniw, w czasie, kiedy rolnik myśli o tym, że trzeba najpierw zebrać z pola, nie zawsze jest czas na to, żeby myśleć, jak dobrze sprzedać.
Za naszymi plecami, panowie, suszarnia. Czy w tym roku była potrzebna?
Tak, przy tej pogodzie w tym roku, jak mamy bardzo pogodę kapryśną, to jednak jeżeli z pola się sprzątnie zboże mokrzejsze, musimy jednak dosuszyć to suszarnią.
A jak technicznie odbywa się to suszenie?
No praktycznie suszarnie tego typu wykorzystujemy do dosuszenia do tego optymalnej wilgotności 12-14% i w zasadzie bardzo dużo zależy od tego, jak wilgotne zbieramy zboże. Jeśli jest to zboże na poziomie wilgotności 18-20%, to taki jeden cykl suszenia w przypadku zboża może trwać około 4, 6, a nawet i 8 godzin. Tu przy oczywiście zdecydowanie wyższej wilgotności, kiedy zbieramy na przykład ewentualnie materiał siewny, to istnieje też <clears throat> w praktyce możliwość dwukrotnego dosuszania.
Tradycyjnie na koniec agropogody prognoza pogody na najbliższe dni.